Taki, taki sekret. Albo nie, bo to nie będzie sekret. Na razie będę z Kacplayem robił współpracę. Ja się nie pogodzę. Teraz mniej będę z Ozim robił, a z Kacplayem trochę więcej. To drewno mi się przy... przyda. Bardzo się przyda. Mm. Dobra. Mm. Co teraz robię? Tak, to... No i wiecie co? Ja chyba wiem, co tego zrobię. O nie! Auć! Uuu, musiało boleć. Uuu, blizna zostanie. To było wtedy, jak budowałam. To musiałam remontować, niestety bez was, ale fajnie było. To w tym odcinku nie widzę, żeby było jakoś dużo pracy. No wystarczy tylko, że... Czy tylko, że... Powiem wam, że z trzynastki... Choć... Mm, choć... Już jutro. Nie wiem, czy tak zdążę. No to tak powiem to dziwnie, słuchajcie. Z okazji Wigilii. To się to mówię, a więc słuchajcie. Z okazji Wigilii. Świąt Bożego Narodzenia życzę wam wszystkim wesołych świąt, żebyście dostali to, co byście chcieli właśnie mieć. Mieć, żeby to było bardzo udane święta. Żeby nawet serio te święta były dla was takie udane, że po prostu zaje fajnie. Żeby takie zaje fajne święta były. Życzę wam tego. Życzę wam tego. Bardzo, no kurde, coś. Coś się stało, hipopotamo. Zjadłem ci nos. Ups, sorry, ja. Co teraz zaśpiewam, to ja nie wiem. To pozostanie wielką tajemnicą. Kurde, siekiera. Siekiera, siekiera. O kurde. Bo na drewno nie będzie. Tap. Hop. Schowam może jeszcze coś. Może przycisk. I uschnięty krzaczek. No bo to specjalnie nie widzę potrzeby. Słuchajcie, pan Śmietanka. Najlepsze zaje fajne teksty. Dobra, nie, kurwa.
Otóż powiem wam, jaki to był jego najlepszy tekst. Albo nie, <laughs> już wam nie powiem, jaki był jego najlepszy tekst. Jedna było z przekleństwem. Napiszę wam w opisie. Albo nie, nie będę wam pisać w opisie. Bo to zabrzmi będzie dziwnie jak dla mnie. Ale powiem wam tak, ja nie chcę z Ozim prowadzić jakiejś wojny na YouTube. Nie musicie się wtrącać. Nie musicie się... Więc ja nie chcę z Ozim mieć żadnej bitwy na YouTube, bo to jest bez sensu, bo YouTube jest do czego innego stworzone. I wiecie, ja dzisiaj do niego właśnie powtórzę się, zadzwonię na Skype'a, wszystko z nim wyjaśnię, jeżeli się nie uda, to trudno, Kacplay będzie współpracować, może współpracował na YouTube. Nie będzie Przebor and Ozzy i może Przebor and Kac. Poproszę z Ozim, by gasie nie stał. Ej, wy, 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 wy. Dobra. To będzie moja taka baza. To będzie baza klonu. Nie, moje drewno! Dzięks! No super, pada jeszcze deszcz. No dzięks! Nie lubię tych dźwięków. Jestem na YouTubie. Samotny. I powiem wam jeszcze, gdzie to głupie jest odsubskrybować. Posłuchajcie. Raz taki Krzyś mnie subskrybował na dziesięć, taki coś tam, coś tam naukowe. A później jak zostałem zbanowany, to jak dzisiaj zobaczyłem na, na moim kanale, to kurde mam dziewięć. Powiem, że to jest bez sensu. Już potem odsubskrybowywać. Jak mnie jeszcze Ozzy odsubskrybowuje, to ja już mam go dość, a jakiś kurde filmik odczerniający wyślę. No i po naszej chałupce. Chatka wielkiego Władka. Chatka Supermana. Mm. No i przepadło. Mm. Dobra, z naszego domku nic nie zostało. <sighs> Otóż tak, czemu robię wyprowadzkę? Już wam mówiłem. Jeżeli, powiem wam, że jeżeli jest nudno dla was, dobra, pierwszy raz byśmy się w łóżeczku. No dobra, powiem. Tam, dobra, ten dźwięk. O tak.
A więc dobra. Dzisiaj muszę skrzynki jeszcze wziąć. Bo jeszcze będę musiał teraz, powiem wam niestety, nasz, nasz domek już nie będzie istniał. Skończymy tylko niestety remoncik i już będzie po wszystkim. Ale wiem, z tym domkiem przeżyliśmy ciekawe chwile, ale czasami niestety trzeba odejść. Nie ma miejsca dla ciebie. Powiem wam, że specjalnie też nie miałem czasu jakoś, ponieważ czasami musieliśmy zostawić o godzinkę. Bo nie zgadniecie, co mieliśmy w szkole. Jasełka, a ja byłem pastuszkiem numer dwa. To jest upokarzające dla mnie. Ale nie piszcie mi o tym w komentarzach, bo będę zły. Mogę się zdenerwować. Jakie groźby przepiękne. O kurwa! Ja się przestraszyłem własnego ptaszka. Jej, jak łatwo, jak łatwo zniszczeniu. Zniósł jajko. Edziu, zniosłeś jajko? Tak, zniosłeś jajko. Nic nie ma. Chciałem, żeby tak wiarygodne było, ale nie, niestety. Patrzcie, to było takie wysokie, co z tego zostało?